Siema, z tej strony Kosa, witam was w takim pierwszym odcinku mm, już po trailerze z tego kanału. Em, W sumie wczoraj go nagrałem, a dzisiaj już robię odcinek, bo obiecałem wam w opisie, tam napisałem, że w ciągu dwóch dni już się pojawi, ale już jest po, po trailerze, już jest no, w następnym dniu. I tak będziemy regularnie wrzucać te odcinki, tak każdego dnia będę wrzucał odcinki. Dzisiaj mam, miałem zaplanowane zrobić sobie właśnie solo napad na Cayo Perico, więc mam nadzieję, że wam się film spodoba, taki pierwszy, taki już oficjalnie pierwszy, bo tamten to taki, wiecie, trailer taki przed kanałem. Ale dzisiaj już um, pierwszy film, taki oficjalny pierwszy film, także zapraszam was bardzo serdecznie do, e, zaproszę, no, do zostawienia u, u mnie na kanale subskrypcji, łapki w górę, jeżeli wam się spodoba, e, bardzo polecam. I oczywiście z dzwoneczkiem ten subik, żeby, żebyście byli na bieżąco, no bo inaczej no to komunikatu nie dostaniecie, więc musicie zaznaczyć tam dzwoneczek na wszystko, żeby, żebyście dostali wszystkie, wszystkie moje filmy. No, także każdego dnia jeden film się pojawia. Także no, myślę, że możemy sobie zacząć w pojedynkę. Cel jest mały, ale w pojedynkę się dużo zarabia, więc mam nadzieję, że jakoś to pójdzie. Robimy ogólnie na wyspę i na cel główny, także jakieś milion czterysta może się uda wynieść, jak nie, no to trudno. W tym napadzie solo nie jestem aż taki dobry, ale spróbujemy, nauczymy się i będziemy robić tak. To jest taki mini poradnik nawet, można powiedzieć. Mm. Ale cóż. Mm. Nie było to zaplanowane, że poradnik będzie. Wręcz przeciwnie, miał być po prostu zwykły film, ale... Ale zróbmy to za pierwszym razem. Jak się nie uda elity, to trudno, zrobimy za drugim, trzecim razem. A jak nie, no to zrobię cięcie i... Jele, nie? Heh. Chyba że jak nam się nie uda za pierwszym, a będziemy chcieli zrobić elitę, no to po prostu zrobię cięcie i od nowa zrobię napad po prostu. Znaczy, zrobię z wami napad, ale... No. Dobra, nieważne, robimy napad. Mm, ogólnie ja będę tak wstawiał każdego dnia, ale tak w godzinach piętnasta, szesnasta, siedemnasta, osiemnasta i dziewiętnasta i dwudziesta.
Buddy, it's getting late. Why can't you assholes be on time for once, eh?
Nie wcześniej, nie później. Między piętnastą a dwudziestą będę wystawiał zawsze film.
Arms out, let's go.
Taki, taka mała przypominajka i takie małe info ode mnie, bo to jest taki oficjalny pierwszy odcinek, więc trzeba coś tutaj zaznaczyć.
Okay, wait over there. We will bring it soon. Go on.
Mam już ma małe plany na ten kanał, także się nie zdziwcie, jak kurde nie wiem, na milion subów nagle cztery piosenki dostaniecie na kanał. Nie no, żartuję. No, na milion subów to będzie za kilka lat. Dobra. Więc tak, najpierw bym chciał go załatwić. Ogólnie uzbrojenie jest takie.
Niech on wszystko nie... Dobra. Ej. Pa- panie, weź przestań gadać. Dziękuję. E, Wziąłem taką broń, bo jak robimy solo, no to moim zdaniem taka broń się przyda na wieżyczki. A jakbyśmy robili od razu w rezydencji, no to karabinki jakieś, nie? Ale dobra, jak zauważyłem na tym, na zwiadzie, no to nie ma żadnej kokainy. Jedynie z trzy kokainy jest zamknięta za tym przejściem, gdzie trzeba w dwójkę otworzyć. Tam na prawej, na, na północnym wschodzie jest, ta, jest taka, jest taki dok i tam, i tam trzeba przycisnąć na prąd, żeby otworzyć klapę i druga osoba bierze wszystko, co tam się znajduje, nie? No jest problem, bo solo robimy, także nie weźmiemy koki. Tam kurde były trzy koki, to byśmy sobie wzięli dwie, nie? No ale cóż. Dobra, to jest dla was taki mini poradnik, jak ktoś nie wie, jak tutaj to robić. Także ma mini poradnik, a jak się nie uda za pierwszym, no to po prostu... Po prostu gra multiplayer, elo. Nie? Tak sobie pykamy w G T A, sobie robimy napady, zarabiamy. Od wczorajszego odcinka zrobiłem siedemset ka, bo sobie sprzedałem zasoby w klubie nocnym. Tak w ogóle polecam sprzedawać też, jak po ki-, po długim czasie już postanowicie sobie to sprzedać, no to dużo hajsu zarobicie, bo nawet milion możecie zarobić. Także też polecam czasami zaj-, zajrzeć do, do tego klubu. Jak nie macie, no to polecam kupić. A jak już ku-, kupicie ten klub nocny, to ma-, możecie odblokować sobie możliwość kupienia terobajta i opresora dwójki. Taniej, jak pamiętam, albo, albo nie. Może opresor dwójka to bardziej mm, czy, trzeba było zrobić albo misję z terobajta, albo ogólnie terobajta kupić, ale chyba misję. Będziecie musieli kilka misji zrobić i będziecie mieli zniżkę. Także polecam, nie? Dobra, tę dwójkę trzeba sobie rozwalić. Znaczy, w sumie nie muszę się bać, no bo to są biali. Się bardziej boję, bo nie wiem, czy bym dobrze wycelował, wiecie. Dobra, to ich za-, załatwimy na daleko. Na daleko trzeba z nimi. Jakby co, to pamiętajcie, że trzeba z nimi na daleko. Idealnie. Dobra. Zastrzelony. Tamtego typa jeszcze sobie zastrzelimy. A, a czemu nie? Dobra. Tamtego też trzeba zastrzelić. I kamerkę trzeba zastrzelić. Dobra. Wyłączamy prąd na całej wyspie. Wtedy kamery nie będą nas widzieć. No bo jakby się zgaszą. Nie będą mogły nas wykryć. Wtedy będzie sporo ułatwiona. Także bierzemy tutaj palniczki, musimy zrobić.
Ogólnie polecam najpierw wyłączyć prąd, a nie rozwalać kamery obok, bo, bo trzy kamery to równa się już koniec wyłączania. Bo jak załatwicie trzy kamery, to już czwartej nie możecie, bo będzie alarm. Także polecam najpierw wyłączyć światło. Cały prąd. Światło i kamery na całym Cayo Perico. Tylko piszę na, na, na Cayo Perico, ale nie wyłączają się na, na retencji, więc przypał. Dobra. Dobra, ale dobra, nieważne. Mm. Cóż, tak Rockstar tutaj zdecydował, że zrobi. Jakby tu go załatwić? Tam taki hedzik piękny jest. Dobra. Teraz bierzemy ostatnią Maryśkę, czyli marihuanę. Hajs. Tak, tak wam powiem, tak już taki mały poradnik to będzie, ok? Jak weźmiecie jedną, jedną marihuanę, to zdobycie sto pięćdziesiąt tysięcy. Tam, tam bez groszy, nie? Tam chyba tam sto czterdzieści dziewięć i pół. A jak zdobycie jedną, jeden, jedną forsę, no to zdobędziecie osiemdziesiąt tysięcy, więc jakby osiemdziesiąt tysięcy na plus wam idzie jeszcze. Później, jak weźmiecie marihuanę, a kokainę najbardziej się opłaca. Tylko już zapomniałem, jakie to, to były stawki, akurat tego nie pamiętam, sorry. Jak chcecie to robić solo, solo, to musicie zawsze mieć ko- A, zostawiłem, dobra. Dobra, mamy czterysta ka, bierzemy jeszcze cel główny, czyli obligacje niestety. A zapomniałem wam wcześniej powiedzieć, to sorry, sorry. Może wiecie lub nie, ale ostatnio byłem, wystąpiłem u Daniela na live'ie. Wy już go znacie, mam nadzieję. Jak nie, no to wbijcie na niego na kanał. Link na pewno zostawię wam w opisie pod filmem. Tam do jednego jego filmu. Tam nagrywał sobie Spidermana. To możecie też u niego obejrzeć. Bardzo polecam, fajny kanał. Tylko na razie do filmu, ale jeszcze się chłop rozkręci, spokojnie.
G P S tracker confirmed. I have your position.
A, dobra.
I will also access compound C C T V once you are inside.
Ogólnie właśnie tutaj ominęliśmy to miejsce, gdzie były trzy koki zamknięte. Tylko tam by trzeba było w dwójkę jechać. To jest właśnie nasz największy problem, że kokainy nie możemy wziąć, bo kokaina jest najlepsza. Znaczy jak na solo to najlepsza, ale ogólnie to złoto najlepsze. Ale złoto na dwójkę trzeba zrobić.
You know, I think this will be the most profitable job of my career.
A nie mamy dwójki, bo to solo jest poradnik.
On days like this, I am glad I left the Navy. Checkpoint coming up.
Ym, rzecz ujmując, moi drodzy, jesteśmy po cięciu. Mamy tutaj mały problem, dlatego zrobiłem cięcie. Mamy trochę mini hajsu, przepraszam, ale nadal jest to za pierwszym razem do zrobienia. Jak zauważyliście, znowu mamy tego typa, więc już chyba wnioskujecie, że, że musiałem ten napad powtórzyć. Tak, przyznaję się, musiałem powtórzyć napad. Mm, ale cóż, jesteśmy po cięciu i jesteśmy w tym samym miejscu, więc nie musicie na darmo przewijać filmu albo go w ogóle nie oglądać. Sorry. Ogólnie, ogólnie to sorry, że tak się stało.
Nie! Dobra. Spokojnie. Spokojnie, to jest nadal za pierwszym razem. Widzicie? Widzieliście wszystko, co zrobiłem na tym napadzie i jesteście już tutaj profesjonalistami tak jak ja. Okej. Tylko wiecie, jeszcze potrzebujemy dokumentów, żeby tam wejść. Ale widzicie, mamy pełną torbę, to już... To już jest dobrze. Już jest bardzo dobrze. Nagle się tych dwóch gagatków pojawiło. Ale okej, nic się nie stało. Nie wykryli nas. Jeszcze. I to się nie zmieni, ponieważ nie wykryją nas na tej gierce. Nie dopuszczę do tego. Tak patrzę jeszcze na mapkę, czy ktoś mi tutaj nie podjedzie przypadkiem od tyłu, albo ogólnie. Ale raczej nie, więc możemy jechać. Lecimy pod y, wieżę. Tylko tam się kręci zawsze typek na, na tym napadzie walony. No właśnie, i trzeba go ominąć tędy. I tutaj nie można jechać szybko, bo tutaj trzeba zahamować. Dlatego jest taka walona górka, która mi się nigdy nie podoba. Pięknie. Tak ogólnie to tutaj mamy stroje, więc będziemy mogli tutaj wejść normalnie, by nigdy nic, tutaj nikogo nie ma. To jak pamiętam były stroje. Tak, mamy stroje.
Checkpoint up ahead. After this, the compound.
Jakie punkty kontrolne, chłopie, weź ty się ogarnij. Dobra, jesteśmy przebrani. Łe, poczekajcie, bo tutaj typek leci. Dobra, mamy stroje, to po pierwsze, ale potrzebujemy jeszcze,
Be careful. If you find a uniform for a disguise, it will not be foolproof.
jeszcze auta.
Give a guard a good look at it.
I to jest bardziej skomplikowane, niż by nam się mogło wydawać.
He will see right through it. And stay away from El Rubio's personal guards. They will know you are not one of their own.
Bo... Bo ta ciężarówka jest w ciul wie gdzie. Czekajcie, może go załatwmy. Żeby nam tutaj nie przeszkadzał. Czemu on się zatrzymał? Czy mogę... A, celować. Załatwmy go lepiej, żeby tam... O fuck. Dobra, może lepiej nie, wiecie co? Tam druga jechała. By był niezły przypał ogólnie. Rzecz biorąc. Nadal jest ogólnie za pierwszym, takim chciał zaznaczyć. Więc nas nie wykryją. Nie wykryli i nie wykryją ogólnie.
I tu jest najgorszy, jeden z najgorszych momentów, bo tutaj jak działacie solo, tu jest taki problem, że trzeba tych dwóch typa załatwić. I to jest problem, bo, bo ich jest dwóch, a nas jest jeden. Okej, coś jedzie, trzeba uciekać. A, a. Mm. W tym momencie niepotrzebnie straciliśmy hajs, ale spokojnie, nic się nie stało. Straciliśmy mal-, malutko, nie? To jest, to jest drobnostka dla nas. Dla nas to jest nic. Tylko trzeba tak wycelować. Udało się, moi drodzy, udało się. Jest ciężarówka. No i elo. Moi drodzy, jest tutaj ciężarówka. Dzięki czemu możemy wejść tutaj na sprytnym podejście, tylko tam jest typek.
So far, so good. But once you're inside that compound, anything could happen. Keep a clear head, and do not forget primary objective.
Gdzie jest ciężarówka?
We get into the vault no matter what.
Um, to była ciężarówka na mapie. Dobra, ale mamy dokumenty, tak? Możemy się inaczej dostać. Mamy dokumenty. Niestety nie mamy sprzętu do wspinaczki, ale mamy dokumenty. Możemy się przedostać drugą stroną. I będzie też dobrze. Bo nie jest wymagane, to jest opcjonalne przejście. Idziemy teraz, wchodzimy, załatwiamy kogo trzeba. Spierniczamy, nie? No i oczywiście przy tym jeszcze bierzemy łup, żeby nie było. Zobaczymy, ile zarobimy. Ten film, kurde, nie wiem, z pół godziny będzie trwał. Mam nadzieję, że nie. Ogólnie no to się zapowiada. Ale już wchodzimy do rezydencji, to będzie szybki napadzik. Tak dwadzieścia minut pewnie się zleci. Może dwadzieścia dwie. Ale takie właśnie filmy będą na tym kanale. Będą różne skill testy, będą różne mapy, potrójnie premiowane, nie wiem. No wszystko, co będzie premiowane, no to będziemy robić, nie? Dobra, załatwiamy tego typa. Mamy kartę, która nam się nie przyda, ale, ale weźmy.
Now, I believe you have been here before, so you don't need me to tell you what happens next.
Mam, mam ogólnie trzy golda,
We go underground.
ale hmm, nie wiem, czy go załatwiać. Nie załatwiajmy go. Się skapnął.
Watch out for the Mister Rubio's personal bodyguards. They patrol this area. They will know every soldier on the island. Them you cannot fool, no matter what you are wearing.
A. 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 Robimy na głośnik chyba. Wiecie co, to może bez elity, okej? Pamiętajcie, żeby go to, tutaj go tak nie załatwiać jak ja. Gruby idzie.
No i właśnie tego klucza do bramy potrzebowałem. E, no dobra, zginimy. Gruby. Gruby. Nieładnie. Dobra, jeszcze raz. Kurde. Czemu tak dużo hajsu straciłem? A, mogłem tu. A. Nic nie straciłem teraz. Czyli mogłem tędy się zabić. Jest natychmiastowy zgon. Super. Brawo, kosa. Dobra. Mo- może i mało zarobię. Okej, dobra. Yy, nieważne. Mało zarobię, ale ważne, żebyście wy wiedzieli, jak to robić. Yy, nie róbcie tak, jak ja teraz zrobiłem. Po prostu musicie zaczekać na tego typa, albo tam podejść i go, z, wiecie, z kolby, albo trochę inaczej, żeby, żeby go nie zaalarmować innych, bo tutaj ja, nie, ja niepotrzebnie to zrobiłem, no sorry. No. Dobra, ale spokojnie. Ta, uda się, bo teraz jesteśmy już w rezydencji, idziemy po łup. Tylko pytanie, ile teraz mamy przy sobie? dwieście osiemdziesiąt? Daj, nice! Dobrze. Dobra, teraz to zrobimy. To dobrym sposobem.
Ah, it's good to be back, no? Now, I believe you have been here before, so you don't need me to tell you what happens next. We go underground.
Dobra, teraz tutaj go załatwiłem. Teraz tutaj czekamy na typa, aż sobie pójdzie. To jest moja taktyka ogólnie. Jak coś, to możecie ją tak w ten sposób zrobić ten napad.
Watch out for the Mister Rubio's personal bodyguards.
Pokażę wam jeszcze inny sposób, taki mega cichy, na cicho.
They patrol this area.
Jak zrobić, kurde, napad po mistrzowsku i to na cicho.
They will know every soldier on the island. Them you cannot fool, no matter what you are wearing.
Tylko musimy poczekać, okej. Czekamy, czekamy. Tu jest kamerka, ale, ale ogólnie takie małe info. Kamery mają w dupie ciała. Jak kogoś zabijecie na kamerze, to może się skapnie, ale jak kamera zauważy ciało, to się nie skapną, bo to debile po prostu, nie? Rozumiecie? Ale Rubio po prostu wys wysłał na ochroniarzy de jakichś debili, którzy nic nie wiedzą. Teraz trzeba przejść tak, żeby oni nas nie zauważyli po lewej. Bo jak solo działamy, to serio trudno ich załatwić tak, żeby nikt się nie skapnął. Naprawdę jest to trudne.
¿Felipe le dio las llaves?
No. ¿Me las tenía que dar? Lo vi hace poco.
Sí. Seguro se le olvidó a ese pendejo.
Nadal nie mamy klucza do bramy. Znaczy nie jest on potrzebny ani wymagany, tylko po prostu szybsza droga, bo nie trzeba tyle hakowania robić.
A. Odwołuję to. Tylko idziemy jeszcze po safe ogólnie. Tak, tak, tak chciałbym z- zaznaczyć. Idziemy po safe. Nie mamy karty, bo nam się nie przyda. Tylko klucz jest nam potrzebny, jak solo działamy. Trzeba się zatrzymać, albo na, najlepiej jeszcze przeładujcie ogólnie. Trzeba go sobie namierzyć. Yellow. Idziemy po safe. No i, no i tyle, nie? Idziemy po prostu po safe, który się znajduje tutaj. Chyba, chyba, chyba da się zapamiętać, mi się wydaje.
You find a locked door. In my experience, you can also find the key.
Nie ma obrazu. Tak byśmy nie zabrali, ale... Ale warto by pamiętać, nie?
Good thinking. Always check the safe.
Jakbym chciał wczytać w napad. Dobra, idziemy teraz od dołu. Bo tam jest jedno hakowanie i czasami, najczęściej moim zdaniem jest po prostu już ułożone w połowie. Tylko połowę trzeba ułożyć. Ale zawsze, zawsze mi tak się robiło, nie wiem jak wam. Właśnie mi tak się robiło. W sumie co, co ja mówię, przecież ja was tutaj uczę. Jesteście tutaj po to, żeby zrobić yy, ze mną napad. Znaczy, żeby pok- jesteście tu po to, żeby zobaczyć, jak ja robię napad i, i zobaczyć taki mini poradnik. No i patrzcie.
He has a fingerprint scan here too?
Raz.
All right, we follow the usual plan.
Ustawiamy. Raz, dwa.
Cycle through the partial prints to match the target print, and the tool will do the rest.
Raz, dwa, trzy. No i zrobione. I tu tylko cztery trzeba zrobić, a cztery już jest zrobione. Nie wiem, czy tak jest zawsze, ale u mnie jest tak właśnie zawsze. Dobra, idziemy po obligacji i spierniczamy stąd. Ja wam pokażę, jak to zrobić.
You're through. It cannot be far.
Naturalnie, że pokażę, no bo jakbym tego nie zrobił, bo nie było napadu przecież, nie? Dobra, dawaj kod, chłopie. trzy sześć jeden dwa sześć pięć. trzy sześć jeden dwa sześć pięć, okej. trzy sześć jeden dwa sześć pięć. trzy sześć
Now, let us just hope he has not changed the combination.
sześć jeden dwa sześć pięć. Dobrze. Mamy obligacje, czyli takie dokumenty.
Do you have the bonds?
Milion pięćset. No i elo, nie?
They still have no idea you are there.
No i spadamy. Moi drodzy, w tym momencie uciekamy, a ucieczka już jest banalna. Wystarczy wyjść. Pobiec. Nieco. Ja wam pokażę. Idziemy tutaj, się cofamy do schodów. Tędy pod schodami wyszliśmy, idziemy do tych schodów. Czekamy na tego typa. Patrzcie na mapę, idzie. Tam idzie typek obok. No, prze, przed nami idzie typek. Zatrzyma się przy tym.
Extra guards just arrived. Be careful.
Pójdzie tam. Do tego typa załatwiamy. Niech on dalej tam pójdzie.
If you see anything you like on the way out, do not be shy.
Help yourself.
No i spadamy. A tak by the way, jak wejdziecie przed wejściem do bramy, wejdziecie tam, to czasami się tam respi shotgun, taka pompa za czterysta ka. Więc możecie sobie zgarnąć i to będzie już waszym eku, tylko amunicję trzeba dokupywać. Tak to już jest easy, nie? Na, na luzie. W ogóle to przebranie tak za-, zauważyłem, że takie bekowe jest. Nie wiem, czy was też śmieszy, ale ten, ten kapeluszek taki, tak, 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 takiego typowego turysty, który nic nie umie. Albo ma wiedzę, tylko jest takim kujonkiem. No nie wiem, tak, tak mi się coś kojarzy. Albo jest takim typem, co lubi kap-, kapelusze i nie za bardzo kojarzy, co, co robić w G T A.
Perfect. We are out of the compound, and judging by their radio chatter, they have no idea they've been hit.
Teraz ważne, żeby tutaj jeden pocisk wystrzelić.
Now get off that island.
Bo inaczej przeleci... Dobra. Bo inaczej przeleci obok nich i oni się skapną, nie? Tylko...
Check your G P S. Your extraction point at the North Docks should be there now.
Ten. Najdziwne jest to, najbardziej dziwne jest to, że nagle kurde się włączyła kamera, to po pierwsze, a po drugie tych, tych, tych typów już załatwiałem, nie?
It pays to be selective with your looting. If it is too heavy, it will slow you down, perhaps too much.
Dobra, udało się. Udało się, tylko kamerka patrzy i ja...
Don't forget your entry plane. Should work as an exit plane, too.
Co to są za słowa? Panie El Rubio. Co to są za słowa?
You know, this time I think you may have broken him.
No i oczywiście jedziemy tędy, nie? Bo już koniec napadu, już wszystko mamy przy sobie. Już wszystko mamy przy sobie, możemy już spadać. Patrzcie.
Don't expect your uniforms to fool anyone now they know you're here. They have their attack boats mobilized along the coast.
A, tylko ogólnie to tutaj będziemy musieli tak płynąć, bo nie mamy sprzętu do nurkowania. Niestety. No bo nie wybraliśmy kosatki, no to trudno. Ale płyniemy i helka nas nie wykryje.
Well, well, judging from their comms, it sounds like Mister Rubio is reaching for his helicopter. Again.
Nie, może i nie ma elity, ale ja jestem zadowolony z tego napadu, bo się udało. Rozumiecie? Bo się udało. To solo. Ja tak drugi raz, pier-, tak drugi pierwszy raz robię solo i raczej tak za pierwszym to by mi się nie udawało. A teraz tak jakby zrobiłem za pierwszym, tylko jeden błąd zrobiłem, tak jak było za pierwszym i była elita, wie, wiecie? No. Ale dobra, zaraz kończymy odcinek, chociaż mam w zamiarach jeszcze zrobić jakiś skill test mały, albo jakiś wyścig. No ale pewnie nikt nie wejdzie do tego wyścigu i będzie przyps taki jakby. Więc w sumie, w sumie będę kończyć zaraz ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się ogólnie on spodobał. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie łapkę w górę, suba oraz komentarz.
A przy tym subiku to tak polecam ogólnie ten dzwoneczek zaznaczyć. A przy komentarzu proponujcie, co mogę jeszcze zrobić w G T A, żebyście byli zadowoleni. Na przykład skill testy, jakieś mapy. Ogólnie jutro jeszcze zrobię taką małą serię co nowego, że co czwartek będziemy sprawdzać nowe oferty w G T A. Jak, jakieś premie, zniżki, nowe auta, może jakieś dodane, no bo czasami są aktualizacje, to warto zobaczyć. No i, no i ogólnie co nowego, nie? Co nowego w G T A, może jakieś próby czasowe będziemy robić. To wszystko na jednym godzinnym odcinku spróbujemy. Może, mo-, może, może, może więcej trochę. Co wy myślicie o tym? Tak jedną godzinę, może nawet ponad. Tak w jednym dniu zrobimy po prostu taki ogromny odcinek na to poświęcić, co jest nowego. Pogramy trochę tryby, potrójnie, premiowanie, po prostu premiowane. Zdobędziemy trochę lewa, levela. Kupimy jakieś nowe auto, no lub coś, co jest w przecenie. Lub porobimy coś takie bardziej tryby zarobku. Na przykład w fabryce kokainy te różne misje na towar. Będziemy je sprzedawać, albo bunkra będziemy robić. Są różne rzeczy, które mogą być premiowane, zniżkowane. Albo na przykład kosatka jest teraz jeszcze przy-, przeceniona, więc polecam sobie coś doku-, dokupić. Na przykład takie rakietki namierzane, też warto. No i co mogę powiedzieć? Tutaj z panem s-, s-, synem Madrazo sobie pijemy i wwalamy limonkę. No i po napadzie. Może trochę zeszło tego odcinka. Ile zarobiłem? dwa miliony trzysta. Dobry łup, bo zwykle bym tyle nie zarobił, jakbyśmy robili więcej osób. Chociaż po-, powiem mało, bo, bo można nawet zarobić milion osiemset, jak mamy na Panterę na przykład. A możemy zarobić dwa miliony dwieście jakieś, może, może więcej, kiedy weźmiemy jeszcze ko-, e, samą kokę. Także cieszę się, że byliście ze mną na tym odcinku, że byliście ze mną. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. To był pierwszy odcinek z Grand Theft Auto Online, taki już naprawdę taki oficjalny. Także myślę, że wam się spodobał. Jeżeli tak, właśnie zostawcie tego suba. Polecam oglądać moje filmy i zostawić suba, naprawdę polecam. Także widzimy się jutro na co nowego. Także siemaneczko.
PlayStation.